Moja mordeczko i teraz została nam ostatnia walka. I do wygrania będzie złoty zestaw. Oczywiście ten złoty już zestaw otworzyłam, pomyliłem się. Tylko że teraz to już będzie strasznie trudno, bo będę walczył z mega silnym Bogiem. Będzie trudno, bo on jest silniejszy niż moje wszystkie postacie. Zacznijmy dawać co on to. To jest nie do zrobienia, on jest taki silny. Ma więcej życia niż moje wszystkie postacie. Dobra, już. A może mi się da go łatwo po łatwości pokonać. Jest, został pokonany! I teraz będziemy już mogli kupić złoty zestaw, więc możecie mi dopingować. Więc stać mnie już na złoty zestaw. Dostałem Raidena! Ale się cieszę! No to zobaczymy, kogo wymienimy. Więc kupujemy. Więc Raidena wiadomo, już wiadomo, za kogo Raidena wymienię. Ulepszenie, jakaś moc czegoś jest, ruch specjalny. I co dostaliśmy? Sub-Zero i fajowo. No to zagrałem sobie jedną rundkę wojny frakcji i zobaczymy, jak się moje tam walczy. Edycja. Dwie postacie zamienię. Sub-Zero za niego i J za niego. I mamy już superowy team. No i taki team to ja rozumiem. Zagramy sobie szybko jedną walkę i sprawdzimy, jak się takim teamem walczy. Wszystkie złote postacie. Mam już 5 złotych postaci! Ale fajowo. Zobaczymy, jak się walczy.
Nieźle, zobaczymy, jaką on ma moc. Dobra, zobaczymy, jak Sub-Zero ma. Czyli mamy już dwóch Sub-Zero, fajowo. To jest mój najlepszy team z całej gry. Jeszcze on do tego. Nawet nie wiedziałem, że ja go wygram. Zobaczymy, czy mi się uda to wygrać. Czy to przegrał. Oczywiście na razie ma już bardzo mało HP. To bo dopiero co go dostałem. Nigdy nie wiedziałem, że będę miał aż taki silny team. Bardzo się cieszę z tego teamu i z tego wybrania. No to... Gdzie to jest? No to elo.